Cześć, opowiem Wam teraz o szczepionce. Jak przeszedłem jedną dawkę szczepionki, bo więcej się nie szczepiłem ze względu na to, że doświadczyłem tak zwanych N O P. N O P to jest niepożądany odczyn poszczepienny. Ktoś aby nie wiedział, to jest coś takiego. Choć byłem przeciwny szczepieniu, nie dlatego, że jestem antyszczepionkowcem, ale dlatego, że bałem się tego szczepienia, bo za każdym razem, kiedy dostałem zastrzyk szczepionkę, od razu mdlałem. Do tego miałem obawę, że szczepionka wyszła za wcześnie, że mogą być jakieś powikłania i tego się najbardziej obawiałem. Poszedłem dlatego na szczepienie, bo nie miałem zrozumienia u swoich znajomych. To było najbardziej przykre. Tłumacząc komuś, że ciężko to przeszedłem, nikt tego nie rozumiał. Co jest gorsze, każdy sobie chodził jak chciał, jakby wirusa nie było. To było też takie niedobre. Jak kogoś dopadła jakaś choroba, to szybko się wystraszył, czy wystraszyła. Dochodziło do mnie też, że każdy sobie chodził jak chciał. Czy miał kowida, czy nie, łagodnego, to i tak chodził. Nawet pracował. U jednej osoby usłyszałem coś takiego. A co tam, kowida miałam. I tak do pracy poszłam. Co będę siedzieć na kwarantannie? Mam w domu siedzieć? Poszłam do pracy, a to, że będzie zarażać kogoś innego, to już nie było ważne. Egoizm totalny. W sumie z tego powodu poszedłem się zaszczepić, bo akurat miałem taki okres, że uważałem, bardzo uważałem, nigdzie nie wychodziłem, ale zrozumienia nie było, więc poszedłem się zaszczepić. Wiem, że ktoś mnie może skrytykować za to, czemu się nie poszedłem zaszczepić, czemu się tak narażałem. Oczywiście, ale właśnie bałem się tych zemdleń, wstrząsu i innych powikłań po szczepionce. No w sumie doświadczyłem czegoś takiego i chciałem wam to powiedzieć. Kiedy dostałem szczepionkę, czułem się przez trzy dni tak, jakbym przeszedł trzydniowego kowida. Tak jakbym zachorował kolejny raz na kowida. Po trzech dniach wszystko ustąpiło, ale to nie był koniec. Na piąty dzień było bardzo nieciekawie, bo zrobiło mi się biało przed oczami, miałem mroczki przed oczami, a co gorsze spadło tętno. Kiedy założyłem pulsoksymetr, tętno pokazywało czterdzieści, ale wtedy już nie miałem mroczek przed oczami. Zastanawiam się jedno, jak miałem mroczki, ile mogło być, bo były nawet obawy, że zaraz zemdleję. Dobrze, że wtedy nie byłem sam. Objawy jeszcze były różne. Czasem bolała gdzieś z tyłu głowa, były drętwienia z tyłu głowy, takie różne jakby mrowienia z tyłu głowy, raz na lewej stronie, raz na prawej stronie. To się nieraz pojawiało przez okres dwóch tygodni, ale ku zaskoczeniu pojawiły się jakieś problemy z uchem na dziesiąty dzień. Były jakieś dziwne dźwięki w uchu. To było krótko, ale bardzo mnie to zaskoczyło. Myślałem, że ogłuchnę. To najbardziej dwa niepokojące objawy uboczne. Objawy też różne się pojawiały, już nie pamiętam, w których to dnia było. Pojawiły się również duszności, też ciężko mi się oddychało. Ogólnie mogę powiedzieć, że było też złe samopoczucie. Podczas snu też były niepokoje dość duże, więc tak do dwunastu czternastu dni to się utrzymywało. Później to wszystko się już uspokoiło. Mówiąc jeszcze tutaj o lekarzach, mówiąc o tym, że przeszedłem niby kowida, bo testy tego nie wykryły, nie pokazały tego, choć objawy były wszystkie bardzo podobne. Mówiąc lekarzowi o tym, w ogóle nie zwrócił na to uwagi. Gdybym ja nie powiedział i nie trzymał się tego okresu trzydziestu dni, to od razu by mnie zaszczepili. Ja zachowałem ostrożność, poszedłem po trzydziestu dniach i wtedy zostałem zaszczepiony. Po części ta szczepionka mnie uspokoiła, ale też nie do końca. Oczywiście dalej bardzo uważałem, ale jeśli chodzi o uważanie, czy na pewno do końca to jest dobre? Jak masz się zarazić, to i tak się zarazisz. Musisz się naprawdę bardzo pilnować. Jeśli nie masz zrozumienia w otoczeniu i większość osób po prostu nie będzie tego przestrzegać, nic ci nie da, że ty będziesz uważał, bo w końcu wcześniej czy później dojdzie do zakażenia.